Dzisiaj na spotkaniu chcę uzyskać też jakąś odpowiedź na temat bezpieczeństwa przechodniów pieszych w Biszczy do drugiej, bo do szkoły już tam będzie chodnik, a musi być zrobiony chodnik do zalewu, bo innej opcji nie ma. Droga jest ważna, ale chodnik jest w tej chwili najważniejszy w Biszczy, bo jest taki ruch, jest sezon turystyczny, nie ma innej opcji, musimy zrobić, panie starosto, chodnik z waszą pomocą.
Dziękuję. I druga sprawa, która tu już mówiliśmy wiele razy, i sprawa tych budowy dróg i tego współfinansowania. I powiem jeszcze raz, że jeżeli jak chodzi o konstrukcję tych zadań naszego powiatu, mamy już deklarację wszystkich, prawie wszystkich, 13 gmin na 14, wszystkie gminy wchodzą w współfinansowanie i na takich zasadach, jak mówiłem, że 50% do 50% i tam będą te zadania realizowane. Uchwała w tej sprawie określa jak gdyby bardzo precyzyjnie Rady Powiatu, sposób finansowania i rozliczania tych inwestycji powiatowych, jeżeli chodzi o drogi powiatowe. Tak samo rzecz się ma do chodników. Uważam, że ta współpraca musi być oparta na takich zasadach zdrowych. Jeżeli będzie tutaj deklaracja finansowa ze strony gminy, tak samo również będzie ze strony powiatu. Ja tu niczego nowego nie powtarzam, tylko te sprawy znane i proszę mi wierzyć, że tak się buduje w całej Polsce i u nas też i od tej zasady na pewno nie będzie odstępstwa ani w stosunku do jakiejkolwiek gminy, czy gminy Biszcza, czy innej gminy, dlatego że 13 samorządów by było tutaj, no, już by nie deklarowały swoich środków, podałoby się z tego tytułu tylko pewne zamieszanie. Oczywiście jesteśmy tym zainteresowani i tutaj, mimo naszej słabej kondycji finansowej, ale te środki, które wskazaliśmy do zaangażowania w każdej gminie, ja mogę tutaj przytoczyć, w gminie Biszcza to są środki 100 tysięcy złotych, jesteśmy w stanie je wyłożyć, ale też są to określone zasady tej współpracy podane. Dziękuję bardzo.
No co do wypowiedzi pana starosty odnośnie dofinansowania do dróg, to do dróg powiatowych, to już myślę, że zdecydowaliśmy na ten rok. Nie wiem, czy jeszcze nad tym tematem się będziemy pochylać w tym roku budżetowym, czy już nie. No, mamy zaplanowany na ten rok jeszcze ten chodnik. Tam jest bodajże około 190 tysięcy zaplanowane po naszej stronie i to rozliczenie na rok 2013. Natomiast to zadanie chcielibyśmy zrobić w tym roku. Więc to, no właśnie.
Drugim. A może właśnie połączyć jakoś ten chodnik z pana starosto dofinansowaniem i zrobić <laughs> pół na pół.
Rozmawiać.
No nie wiem, jakoś tak.
Ciężko będzie.
No pan starosta nam dofinansuje.
Pan starosta nam dofinansuje w wysokości chyba, nie wiem, 10%, tak wynika gdzieś tam z przepisów.
10. 10%.
No ale gdyby to jakoś podciągnął pod remont drogi, nie można tego obejść. To cały czas się o tym mówi.
Obawiam się, że będzie trudno.
Chodnik w Biszczy.